Cześć moi kochani, witam Was gorąco i serdecznie. Dzisiaj będzie podzielony temat, jak zwykle w sumie. Jestem dzisiaj na Anti. Mój nick to sami widzicie, możecie mnie dodać do znajomego, z tylko. I dzisiaj będzie siedem wad S S O według mnie. Startujemy z pierwszym tematem, mianowicie cheaterzy, którzy po prostu nie chce im się robić levelów, robią sobie trzydziesty, bo mają program, mają trzydziesty level, ich koń oczywiście piętnasty, yy, skaczą na nie wiadomo jak długo, latają i taka osoba jak przyjdzie na mistrzostwa, to nawet innych osób pokona, nie wiem, dwie setne i wtedy inni nawet nie mają czasu skończyć tego wyścigu. Jak ktoś sobie trenuje konia przez bardzo długi czas i ma ten piętnasty level, że może już wystartować na mistrzostwa, że może coś mu się uda i przyjeżdża taki cheater i wszystko zgarnia. Nawet nie pozwala innym przejechać, czyli stracone nadzieje i czas. Pokażę zaraz tabelę wyników. Cheaterów mamy już za sobą, to teraz nadszedł czas na hakerów. Czyli takie osoby po prostu, którym się nudzi w życiu i nie mają nic lepszego do roboty niż psunie, psu, psucie yy, innym zabawy. To znaczy, jest sobie taki haker, coś tam w S S O robi i ma jakiś program, nawet nie wiem jak to polega, do przerabiania różnych rzeczy. I jak był ostatnio taka obawa, że zamieniały się auta. Na przykład, że jakiś haker cię dopadł i po zalogowaniu się byłeś autem. Nie takim jak w Prima Aprilis kiedyś, tylko takim, takim samym, niczym się to nie różni, ale jeżeli ktoś cię zobaczył i zrobił zdjęcie i wysłał do zespołu S S O, to mogłeś dostać bana na zawsze. Oczywiście S S O tam się tłumaczyło, że nie będzie banować za takie coś, ale niektórzy zostali zbanowani. I czy to jest fair? No nie. Kolejnym tematem, bardziej się zbliżamy już do takich bardziej, bym powiedziała, dramatycznych, będzie Aktualizacje. Ciągle są jakieś aktualizacje. Niektóre są dobre, a niektóre złe. Na przykład przez nie... przez aktualizacje często są takie bugi, że konie stają w galopie. W sensie galopują, ale jednocześnie stoją. Więc. I te aktualizacje jakby są co kilka dni. I ja nie wyszłam po tygodniu do S S O i mi się po prostu S S O dwie godziny ładowało z tymi wszystkimi aktualizacjami, końmi nowymi i tym wszystkim. Na przykład teraz był nowy interfejs i czy on coś dobrego dał? No nie no. No jak mieliśmy prowadzenie konia płatne i ktoś sobie to kupił, no to teraz tak naprawdę te Starcoinsy idą w błoto, bo co? S S O wprowadziło darmowe prowadzenie, tak. I teraz on to zajmuje prawie pół ekranu, tak samo jak to i to. Ale niektóre rzeczy są po prostu zbyt duże. Wiem, że S S O chce się rozwijać, ale czy aż tak bardzo musiało iść do przodu? Czy nie? No, chyba nie. I teraz mamy kolejny temat, czyli nowe konie co tydzień. Dosłownie co tydzień. Ostatnio były Pintabiany, czy tam Lipicany, czy Morgany, coś w tym stylu. Nie pamiętam już, bo tego jest tak dużo, że nie da się zapamiętać. Dokładnie. Po prostu S S O niektóre konie robi szybko, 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 żeby tylko ludzie wydali Star Coins. A nie mogliby się, nie wiem, trzy tygodnie postarać nad jednym fajnym koniem lub więcej nad nowym terenem? No, S S O. Dobra, mamy to już za sobą. I teraz błędy w S S O. Takie bezsensowne. Na przykład konie pająki, jak mówiłam, stawanie w galopie i dużo innych. Wiem, że S S O jakoś tam działa, próbuję to usuwać i w ogóle. No ale, no błagam, trzeba było tyle tego wprowadzić, żeby teraz ludzie miały, mieli błędy. No, S S O. No i jeszcze dodajmy do tego nieprawidłowe spoilery. Pamiętam, że kiedyś Belgii Tak, słyszycie tutaj w tym głosie coś dziwnego. Belgi kiedyś po prostu na spoilerach brykały, a w realu nie było nic takiego, czyli po prostu zwykły koń. Tak naprawdę nie warto wprowadzać ludzi w nadzieję, bo ja myślałam na pewno, że te Belgi będą super odjazdowe, po prostu świetne, po prostu to będzie najlepszy koń, a okazał się takim średnim. No bo na spoilerach było dużo więcej tego napisane. No naprawdę, S S O mogłoby się postarać, żeby chociaż to wypróbować albo nie pokazywać tak fałszywych spoilerów. Wiem, że muszą jakoś tam informować graczy, ale czy trzeba tak fałszywie robić nadzieję? No nie! Można normalnie po prostu napisać, że będą nowe konie dobiane, a nie od razu jakiś tam spoiler. Choć po, choćby jakiś poprawny fajnie by było. Kolejną sprawą są przeceny. Wiem, że ktoś powie, o, ja lubię przeceny, bo są fajne, dają jakby za niższą cenę kupienia pewne, pewnych koni. Ale jeżeli te przeceny podejrzanie pokazują się co miesiąc, w każdym miesiącu, no to czy, czy wam się coś nie zapaliło, że po prostu S S O chce na tym zarobić? I mówi, że nigdy więcej takiej okazji nie będzie, no nie, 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 ale za ileś też będzie ten koń przeceniony, jak Szajry był, są teraz przecenione i były jeszcze tam dwa miesiące temu, więc można było kupić dwa miesiące temu, albo teraz. No, no, S S O trochę, trochę takiej logiki, że gracze też mogą się domyślić, że po prostu S S O chce zarobić i tyle. Okej. Po wszystkich tematach trudnych jestem, więc się cieszę. Jak wam się film spodobał, to subik, łapka wlatuje, mam nadzieję, fajnie by było. I gdyby ktoś chciał mnie spotkać, jak nagrywam filmy, czy pogadać, albo dodać do mojego klubu serwer Cookie Creator, Creator, nick tutaj jest. Yy, no to z chęcią dodam do znajomego. I więc pa, moi kochani, pa!